Tytuły, które przyznamy podczas gali tegorocznej, to Miss Symfonii Piękna. Konkurs jest na Facebooku, na fanpage'u Symfonii Piękna. Tam należy oddawać głosy poprzez lajki. Dziewczyna, która wygra, okaże się na gali. Później mamy Miss Salonu Ślubnego Elis. Będą przedstawiciele salonu ślubnego. Będą to trzy osoby, które wybiorą najpiękniejszą kandydatkę według nich i przyznają też tytuł Miss Salonu Ślubnego Elis. Pierwsza wicemiss Uniwersytetu Opolskiego, Miss Publiczności, którą wybieramy na stronie Nasze Miasto Opole, oraz Miss Uniwersytetu Opolskiego 2015. Co do samej gali, która odbędzie się 23 kwietnia o godzinie 18 tutaj w Studenckim Centrum Kultury w sali widowiskowej. Kandydatki pokażą się w strojach dziennych, letnich, wieczorowych oraz w sukniach ślubnych, które są sukniami ślubnymi salonu Elis. Możemy też podać gwiazdę, która wystąpi podczas gali, ponieważ do tej pory było to owiane dosyć tajemnicą. Podczas gali wystąpi Arkadiusz Kusowski, który jest finalistą programu The Voice of Poland. Informacja też dosyć taka, można powiedzieć, z ostatniej chwili. Otrzymaliśmy, tak jak widać, patronat honorowy prezydenta miasta Opola. Niestety prezydent nie mógł się dzisiaj stawić, ponieważ organizuje też konferencję w tym samym czasie. Na temat zielonych kart Miss Polski cały czas rozmawiamy z organizatorami, trwają rozmowy. Najprawdopodobniej wszystkie kandydatki, które mają obywatelstwo polskie, występują u nas podczas gali, przejdą dalej do wyborów regionalnych Miss Opolszczyzny. Natomiast czy dogadamy się do samego końca, dowiecie się Państwo podczas gali, na pewno na samym początku będzie to powiedziane. Jakie nagrody będą podczas wyborów Miss tegorocznych? Jest to główna nagroda, czyli wycieczka do Włoch na Rimini, ufundowana przez Almatur. Jeszcze mamy informację taką dotyczącą tej całej wycieczki. Wszyscy studenci oraz osoby im towarzyszące, które chciałyby pojechać też na tą wycieczkę, mają promocyjną cenę 900 zł. Należy się zgłosić do nas, do organizatorów i my po prostu zgłosimy to dalej, więc można jak najbardziej na taką wycieczkę za 900 zł pojechać. Następną nagrodą jest kurs prawa jazdy na dowolną kategorię w Ośrodku Szkolenia Kierowców Strażak oraz dwie zniżki po 50% na też kurs dowolny dla Miss Publiczności i pierwszej wicemiss. Następna nagroda to ekskluzywne zabiegi w Instytucie Mody Symfonia Piękna dla Miss Symfonii Piękna, która zostanie ogłoszona podczas gali.
10% zniżki dla wszystkich uczestniczek na suknie ślubne w salonie Elis oraz bon 500 zł dla Miss Elis. Karnety dla wszystkich uczestniczek na kurs tańca w Szkole Tańca Focus. Karnety dla wszystkich uczestniczek na zajęciach fitness w klubie Oxide. Nagrody rzeczowe od Uniwersytetu Opolskiego, nagrody rzeczowe od pana prezydenta, smartfon Lumia dla Miss Publiczności ufundowane przez NTO oraz korony ufundowane przez Salon Sukien Ślubnych Elis. Korony można zobaczyć tutaj po mojej prawej stronie. Prezentują się bardzo ładnie. Są to naprawdę bardzo fajne korony. <laughs>
Założyłbyś.
Tak, gdybym mógł, na pewno bym założył, no ale niestety nie mogę. No to co poradzić.
Trzeba zrobić wybory mistera.
Tak, w przyszłym roku planujemy zrobić wybory mistera i miss, także może mi się uda w przyszłym roku.
Uniwersytetu.
Tak, dokładnie, uniwersytetu, także może mi się uda w przyszłym roku. Chcielibyśmy też zaprosić wszystkich na Before Party przed wyborami, które odbędzie się teraz w ten piątek w klubie Drake. Zaczynamy od godziny 21. Tam też będzie dokonany wybór tak zwanej Miss Klubowej. Będzie wybierana dziewczyna, która najlepiej będzie się prezentowała podczas Before Party, która najlepiej będzie się bawiła. Zapraszam bardzo serdecznie, impreza naprawdę będzie bardzo fajna. I chcielibyśmy też powiedzieć, że dla wszystkich gości, którzy przyjdą, będą też darmowe napoje. Cały sztab nasz organizacyjny to jest ponad 20 osób. Pracujemy naprawdę bardzo solidnie i prężnie, żeby to wszystko dograć, żeby naprawdę event był bardzo fajny i bardzo spektakularny też, ponieważ szykujemy też niespodzianki podczas samej gali. Natomiast nie powiemy na razie, co to będzie, dowiemy się dopiero podczas gali. After party po całym wydarzeniu odbędzie się w Centrum Rozrywki Kubatura. Też wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy, wstęp jest wolny, każdy może przyjść razem z naszą cudowną Miss Uniwersytetu Opolskiego się pobawić. Będzie można sobie zrobić z nią też pamiątkowe zdjęcie, także naprawdę zapraszamy na after party do Kubatury. Też również impreza zapowiada się bardzo fajnie.
No przede wszystkim ja chciałam też wszystkich zaprosić, nie tylko właśnie do uczestniczenia w samej gali, ale również do uczestniczenia we wszystkich imprezach towarzyszących. Z tego co wiem, będzie to nie tylko before i after party, ale również będą to pokazy mody w Centrum Handlowym Karolinka. Tam będą, właśnie w tych pokazach będą brały udział nasze dziewczyny. Myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby też je ocenić, ponieważ trwa cały czas plebiscyt Miss Publiczności, więc jest to pierwsza okazja, żeby faktycznie zobaczyć dziewczyny w naturalnym, wyborczym, że tak powiem, środowisku. Zobaczyć, jak się prezentują, jak wyglądają i jakie są. Także to jest na pewno bardzo dobra okazja ku temu. Jeżeli chodzi o same wybory, to ja bardzo, bardzo gratuluję całego przedsięwzięcia, ponieważ jest naprawdę zorganizowane z wielkim rozmachem, z wielkim zaangażowaniem i tutaj ukłony w stronę organizatorów i brawa. Brawa.
No i przede wszystkim ze względu na nagrody, bo no nie oszukujmy się, nagrody są na bardzo wysokim poziomie. W mało których województwach takie piękne nagrody są w innych konkursach, w tych bardziej, że tak powiem, klasycznych. Także tym bardziej ukłony, tym bardziej zachęcam do przybycia i tym bardziej zachęcam do tego, żeby to zobaczyć. A jeżeli chodzi o takich niedowiarków, którzy twierdzą, że uniwersytet to nie jest miejsce na takie wybory, no to ich zapraszam w szczególności i do nich kieruję szczególne zaproszenie swoje osobiste, żeby się przekonali, że to naprawdę nie jest żadne wielkie zło, tylko że to jest naprawdę fajna zabawa, bez poczucia wielkiej konkurencji, bez takiego chorego współzawodnictwa, tylko to jest zabawa wśród braci studenckiej, możemy się spotkać, możemy wyjść sprzed monitorów komputerów, bo niestety, ale życie studenckie przeniosło się przed komputery, przeniosło się tylko do klubów, a jeżeli jest okazja, żeby ono rosło gdzieś indziej, to jest bardzo dobre miejsce, zwłaszcza że impreza będzie naprawdę na wysokim poziomie i to gwarantujemy.
Dokładnie tak. Przede wszystkim chciałem też zaznaczyć to, że kandydatki, których jest 17, bardzo się ze sobą zżyły i to jest naprawdę bardzo fajna akcja. Było widać na przykład na sesji zdjęciowej, kiedy jedna drugiej pożyczała szpilki, druga pożyczała sukienkę. Naprawdę było bardzo fajnie, widać, że się zżyły i bardzo zakolegowały i to jest naprawdę bardzo fajna inicjatywa.
Wszystkie firmy zaangażowane w tą imprezę włożyły dużo pracy, jak i sporą dawkę zaufania w stosunku do samorządu studenckiego, aby w tym roku te wybory miały szczególną rangę, były naprawdę fajnym wydarzeniem. Jak się okazało, Uniwersytet Opolski może być bardzo fajnym partnerem w tworzeniu tego typu eventów. Partnerzy zadbają w tym roku o szczególnie dobry wygląd wszystkich startujących kandydatek. Symfonia Piękna zadba o to, aby wszystkie panie były pomalowane, przygotowane do imprezy. Siłownia Oxide od kilku miesięcy już dba o kondycję fizyczną startujących. Salon Wizaż zajmie się fryzurami. Oprócz tego wymienieni wcześniej partnerzy przygotowali dodatkową pulę nagród dla wszystkich kandydatek. Mamy nadzieję, że będzie to fajna, fajna impreza, że troszeczkę będzie to bardziej prestiżowe, wyższej rangi niż było to do tej pory, iż będzie to impreza, która na stałe wpisze się gdzieś w kalendarz opolskich imprez, a wygrana dziewczyna, która zdobędzie tytuł Miss Uniwersytetu, będzie fajną wizytówką nie tylko samego uniwersytetu, ale wszystkich firm partnerskich, które w tym roku zaangażowały się w wybory.